Nie no, już wysiadania zadałem. Na początek należy zahamować naczepę. Albo przy użyciu klinów, podkładając je pod koła, bądź przy użyciu hamulca postojowego, który znajduje się tutaj. Jego zablokowanie następuje poprzez podciągnięcie dźwigni. W tym momencie naczepa została zahamowana na dwa sposoby. Na egzaminie wybieramy jeden z nich i przystępujemy do dalszych czynności z drugiej strony pojazdu, to jest do rozłożenia podpór. Teraz należy rozłożyć podpory. Dźwignia do rozkładania podpór posiada trzy pozycje. Obroty wolne, szybkie oraz tak zwany luz służący do składania jej do uchwytu. Po rozłożeniu podpór dźwignia powinna być co najmniej złożona pod naczepę, żeby nie wystawała poza jej obrys. Następnie przechodzimy dalej do rozpięcia zamka siodła. Rozpięcie zamka siodła następuje poprzez naciśnięcie zabezpieczenia do dołu i dźwignię zamka ciągniemy w lewo, do siebie i ruchem powrotnym w lewą stronę zahaczamy o zaczep, żeby nie wróciła do pozycji wyjściowej. W celu odpięcia przewodów od naczepy musimy wyjść na pomost roboczy. Otwarcie spoilera i wychodzimy po drabince na pomost. Teraz rozpinamy przewody. Najpierw przewód czerwony pneumatyczny służący do zasilania instalacji powietrznej. Po odgięciu zaślepek i rozpięciu przewodu zakładamy go na uchwyty robocze. Następnie przewód pneumatyczny żółty służący do sterowania hamulcami w naczepie. I na końcu przewody elektryczne, które przewieszamy również przez podpórkę roboczą. W celu wyjechania spod naczepy należy najpierw opuścić siodło przy użyciu zawieszenia pneumatycznego. Żeby pilot do regulacji tego zawieszenia nam działał, trzeba przekręcić zapłon. Następnie włączamy regulację osi tylnej ciągnika i opuszczamy ją na dół. Powinien się delikatny odstęp pomiędzy siodłem a płytą naczepy zrobić.
Teraz możemy wyjechać spod naczepy. Stawiamy ciągnik obok naczepy. Następuje zmiana pasa ruchu, w związku z czym powinniśmy to sygnalizować kierunkowskazem. Na manewr rozprzęgania pojazdu mamy ograniczenie czasowe siedmiu minut. I na tym etapie rozprzęganie pojazdu zostało zakończone. Do-, wykonujemy teraz sprzęgnięcie ciągnika z naczepą. Najpierw podjazd przed naczepę. Oczywiście zmiana kier-, znowu, y, pasa ruchu, czyli włączamy kierunkowskaz i cofamy pojazdem w stronę naczepy, zatrzymując się zanim wjedziemy siodłem oraz błotnikami pod nią. Wysiadamy teraz z pojazdu w celu skontrolowania, czy siodło jest na tyle nisko, aby zmieściło się pod na płytę naczepy. Jeżeli nie, należy przy użyciu zawieszenia pneumatycznego obniżyć je do takiej wartości, aby wjechało pod naczepę. Następnie wcofujemy pojazdem tak, aby schować siodło pod naczepę i będziemy zatrzymywać się ponownie w celu kontroli ponownej wysokości. Teraz wysiadamy i sprawdzamy, czy siodło nie będzie za nisko. Powinno się ono delikatnie stykać z naczepą.
Siodło było za nisko, w związku z czym trzeba było je nieco podnieść. W tym momencie należy sprawdzić, czy zamek siodła jest otwarty. Następnie wsiadamy do samochodu i dokonujemy sprzęgnięcia. Podczas cofania pod naczepę zamek zapnie się nam samoczynnie. W tym momencie odciążamy lekko podpory, podnosząc samochód na poduszkach i próbujemy ruszyć do przodu w celu sprawdzenia, czy prawidłowo nastąpiło sprzęgnięcie. Po sprawdzeniu wyłączamy silnik, ponieważ wszystkie czynności wykonywane na postoju należy wykonywać przy wyłączonym silniku. Teraz dokonujemy sprzęgnięcia przewodów pneumatycznych oraz elektrycznych. Otwierany spoiler odchylamy, żeby wyjść na pomost roboczy. Należy go chwycić w miarę wysoko, ponieważ zaczep zamykający jest w górnej jego części i zaczynamy sprzęganie. Wpinamy najpierw przewody elektryczne. Należy się upewnić, w które gniazdo, który przewód wpinamy. Następnie przewód żółty pneumatyczny, służący do sterowania hamulcami. I przewód czerwony zasilający instalację pneumatyczną. W trakcie tej czynności upewniamy się, że przewody nie plączą się między sobą, ponieważ na zakrętach one muszą luźno, swobodnie pracować. Teraz należy dokonać złożenia podpór. Wyciągamy dźwignię z uchwytu, przekładnię ustawiamy na tak zwane szybkie obroty i składamy podpory. Po złożeniu podpór, przed złożeniem dźwigni do uchwytu należy delikatnie wcisnąć na tak zwane wolne obroty, czy też luz przekładnie. Umożliwi nam to łatwe i swobodne złożenie dźwigni do uchwytu.
Pozostało nam złożyć kliny spod kół oraz upewnić się, czy hamulec postojowy nie, w naczepie nie jest włączony. Jeżeli tak, deaktywujemy go. Następną czynnością jest sprawdzenie świateł w naczepie. W tym celu najlepiej należy włączyć wszystkie możliwe światła naraz, ponieważ na sprzęganie mamy ograniczenie czasowe dziesięć minut i sprawdzanie każdego światła pojedynczo zajmuje więcej czasu. Kontrolujemy po kolei światła pozycyjne, światła przeciwmgłowe, światła cofania, światła awaryjne, światła obrysowe, światła oświetlenia tablicy rejestracyjnej oraz światła pozycyjne boczne. Następnie prosimy egzaminatora o pomoc przy sprawdzeniu światła stopu i osobno wykonujemy sprawdzenie świateł kierunkowskazów, ponieważ światła kierunkowskazów posiadają osobny układ elektryczny w stosunku do świateł awaryjnych, z którymi wspólne mają tylko i wyłącznie żarówki. Na koniec następuje wypoziomowanie pojazdu przy użyciu zawieszenia pneumatycznego, czyli doprowadzenie do standardowej wyjściowej pozycji. W tym momencie sprzęganie zostało zakończone.
Wykonujemy teraz manewr parkowanie prostopadłe tyłem. Najpierw ustawienie do manewru. Ponieważ manewr jest wykonywany na prawą stronę, musimy podjechać do przodu i odsunąć się od zewnętrznej linii ograniczającej, żeby były możliwości później korekty ruchu pojazdu przy prostowaniu oraz podłamywaniu zespołu pojazdów. Niestety brakło miejsca z lewej strony zespołu pojazdów, w związku z czym trzeba wykonać korektę.
Manewr niestety nie został wykonany prawidłowo, ponieważ wykonane zostały dwie korekty. W takim przypadku mamy prawo do drugiej próby, o ile wcześniej nie najechaliśmy na słupki, tyczki bądź na linię. Aby prawidłowo manewr wykonać, musimy mieć odstęp z lewej strony zespołu pojazdów od linii ograniczającej co najmniej dwa do trzech metrów. Ten odstęp będzie potrzebny, aby ciągnik mógł wprowadzić naczepę podczas prostowania się zespołu pojazdów i ten obszar zostanie zajęty właśnie przez pojazd w połowie fazy tego manewru. Podczas wykonywania manewru oczywiście należy sygnalizować zmianę kierunku jazdy oraz uważać, aby obrys pojazdu nie wyjechał poza linie wyznaczające obszar stanowiska.
Lubię kategorię C plus E, dlatego gdyż mam już do tej pory resztę kategorii. Kategoria C plus E jest jedna z trudniejszych kategorii. Robię ją też dlatego, ponieważ lubię dużo podróżować, lubię jeździć samochodami ciężarowymi, lubię jeździć po, po świecie przeważnie. Mam nadzieję, że, że będę miał dobrą pracę, która będzie polegała na jeżdżeniu dużo po Europie. Wybrałem tą szkołę dlatego, ponieważ ma jedne z najlepszych samochodów, na których można ćwiczyć po prostu swoje umiejętności.
Jestem instruktorem nauki jazdy w Ośrodku Szkolenia Kierowców Rolminex oraz instruktorem techniki jazdy kategorii B, C oraz C plus E w Centrum Szkolenia Kierowców Zawodowych. Szkolimy na ciągniku z naczepą. Jest to zespół pojazdów, który jest najpopularniejszy w transporcie wielkogabarytowym. Zdecydowanie więcej transportu odbywa się takimi pojazdami, ponieważ ma większe możliwości przewozowe pod względem ciężaru. W transporcie międzynarodowym górują one nad tak zwanymi tandemami, które składają się z pojazdu ciągnącego oraz przyczepy. Nauka na ciągniku z naczepą jest zdecydowanie bardziej Ciekawsza, ponieważ jesteśmy w stanie nauczyć się dużo więcej. Pewne zachowania, które wykazuje ciągnik z naczepą, nie występują w tak zwanym tandemie. W związku z czym kierowca, który nauczył się jeździć tandemem, może mieć drobne kłopoty bądź pewne zaskoczenie na samym początku swojej kariery jeżdżąc e, ciągnikiem z naczepą. Natomiast e, odwrotnie, jeżeli ktoś nauczył się na ciągniku z naczepą, z pewnością poradzi sobie każdym innym pojazdem, e, który, e, żeby prowadzić, trzeba mieć kategorię C plus E.